Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowemiasto.pl. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest pan dr Tomasz Wołoszyn, który ma nieco odmienne zdanie od tego, co na temat sytuacji dotyczącej koronawirusa mówią wszystkie oficjalne media. Witam, panie doktorze.
Dobry wieczór panu.
Panie doktorze, skoro no tak nie do końca pan się z tym zgadza, z tym, co jest serwowane w mediach na temat koronawirusa, na temat sytuacji z COVID-19, na temat szczepień, to co wzbudza pańskie zastrzeżenia? Co tam się panu w tym wszystkim nie dodaje?
No jest wiele aspektów, o których by można wspomnieć. Przede wszystkim jest fałszywa narracja. O co chodzi w fałszywej narracji? No, w telewizji podaje się, czy w tak zwanych mediach publicznych podaje się pewne hipotezy jako tezy. Czyli uznaje się pewne podejrzenia, pewne hipotetyczne założenia na temat tej choroby, którą ostatnio, że tak powiem, przeżywa nasze społeczeństwo i cały świat, jako pewniki. I to nie jest prawdą. I to się nie potwierdza w żadnych statystykach. Ja uważam, że to jest wręcz nie do przyjęcia, żeby państwo i urzędnicy państwowi lansowali rzeczy, które są niesprawdzone. Nie podoba mi się to po prostu. Nie zgadzam się z wieloma przekazami, ale to nie dlatego, że ja tych ludzi nie lubię, tylko one są po prostu nieprawdziwe.
To co takiego jest nieprawdziwego? Gdyby wymienić takie trzy główne.
No przede wszystkim stwierdzenie, że na przykład szczepionki są bezpieczne. Co to znaczy? No, jeśli ludzie mają powikłania poszczepionkowe, chorują, a niektórzy umierają, to na pewno nie można tego nazwać jakimś szczepionką bezpieczną, chyba że pewna ilość zmarłych uważa się jeszcze za tak zwaną granicę bezpieczeństwa. No nie wiem, ale na pewno nie są bezpieczne. W medycynie coś uważa się za bezpieczne, czyli mające sens, jeśli leczenie jest bardziej skuteczne niż choroba. No w tym tak można by powiedzieć żartobliwie. To znaczy, że jeśli leczona osoba ma mniejsze szanse negatywnych konsekwencji tej choroby niż osoba leczona, tak? No i teraz tutaj dochodzi do tego, no jak to wygląda? No chodzi o to, że na przykład w wyniku leczenia można też spowodować chorobę, czyli tutaj akurat chodzi o profilaktykę. Jeśli używamy jakiegoś eliksiru, w tym przypadku mówi się tu o tak zwanych szczepionkach, jeśli ta szczepionka jest bardziej szkodliwa niż sama choroba, czyli statystycznie umiera więcej ludzi w wyniku podania szczepionki niż w wyniku zakażenia daną jednostką chorobową, danym wirusem w tym przypadku, no to musimy przyznać, że Choroba jest mniej szkodliwa niż leczenie.
Przed naszą rozmową przytaczał Pan pewne dane ze Stanów Zjednoczonych dotyczące śmiertelności po szczepionkach. Może Pan to powtórzyć?
No możemy tutaj, no jest wiele, wiele źródeł, na które można wejść bez większej trudności, można sobie to sprawdzić. No ja akurat wybrałem sobie na przykład CDC, czyli to jest jednostka zarządzana przez rząd, czyli federalny w Stanach Zjednoczonych. No i po prostu ta jednostka zbiera sobie informacje na temat na przykład powikłań poszczepionkowych. No i jeśli się tam wejdzie w odpowiedni proces sortowania, to wyskoczą te numery. No i na przykład ostatnio, no, w ostatnim roku było około 16 tysięcy, jeśli się nie mylę dokładnie, tam 16 z kawałkami, powikłań po tak zwanych poszczepiennych zgonów, tak, no akurat tu chodzi o zgony, to pan rację, bo tam powikłań było dużo więcej, ale pomówimy o zgonach, żeby tak, jak to się mówi, uprościć tą sytuację.
Zgonów mówiąc.
Z tych 16 tysięcy, 15 tysięcy były to zgony po przyjęciu preparatów, które uważa się za szczepionki na tak zwanego COVID-a.
To są Stany Zjednoczone, a w Polsce nikt nie umiera.
W Polsce też ludzie umierają, tylko nikt o tym nie wie, bo ta informacja nie dociera do odpowiednich rubryk statystycznych. A dlaczego tak jest? No, sposób zbierania danych. Jeśli osoba, która szczepi, jest odpowiedzialna za zgłoszenie powikłania, no to w interesie tej osoby już jest pewnie jakoś się z tego wymigać, bo to jest konflikt interesów. Niestety, no ten lekarz może być pociągnięty do odpowiedzialności za prawdopodobnie jakąś niedopatrzenie, że u tego pacjenta mogło wystąpić powikłanie.
Czyli orzekł, że nadaje się do szczepienia. Niestety zostały jakieś... No,
Być może nie jest to jego wina, bo on może dobrze zrobił całą kwalifikację, ale zawsze zachodzi podejrzenie,
o czymś mógł nie wiedzieć, coś pacjent mógł zataić chociażby.
albo pacjent zataił, czy się niedobrze zapytał.
Czyli mógłby odpowiadać za jakiś NOP lub też no nawet...
No to jest powikłanie po leczeniu, można powiedzieć. No, w takiej sytuacji no, nie jest w interesie lekarza, żeby zgłaszać. Poza tym papierowa robota związana z tym jest czasochłonna. Nikt temu lekarzowi za to nie zapłaci. Więc lekarz będzie raczej starał się prowadzić tak zwaną spychologię, bo to jest w jego interesie, żeby nie mieć kłopotów, no bo jeśli on przyzna, że to jest powikłanie poszczepionkowe, no to ktoś musi za to odpowiedzieć.
Czyli według Pana szczepienie to nie jest dobry sposób walki z COVID-19.
Tutaj trzeba powiedzieć tak, te szczepionki, które mamy, czyli te tak zwane eliksiry, czy te substancje, które uważa się za szczepionki, które miałyby nas chronić przed tym wirusem, z punktu widzenia statystycznego w żaden sposób nie potwierdzają swojej skuteczności.
I jeśli taka sytuacja jest, nie widzę powodu, jaki jest powód tego, żeby ludzi zmuszać do tego szczepienia, jeśli wyraźnie wychodzi ze statystyk, że to jest nieskuteczne. To nie znaczy, że wszystkie szczepionki, jakie rodzaj ludzki zna, są niepotrzebne i nieskuteczne. Nie, to są skuteczne i w miarę bezpieczne szczepionki. Chociaż po nich też są powikłania, ale są tak rzadkie, że można przyjąć, że rzeczywiście ryzyko szczepienia jest mniejsze od ryzyka choroby.
Wrzesień, a więc szkoła, miały być szczepienia masowe przeciwko COVID-19 właśnie w placówkach oświatowych. Jak pan podchodzi do szczepień dzieci?
No to jest następne wielkie pytanie i bardzo takie, no ja bym powiedział, etyczne nawet. Przede wszystkim mamy do czynienia z substancjami, które nazywamy szczepionkami, no ale to już jest kwestia nazewnictwa, które są w trakcie badań. Czyli dokładnie nie wiemy, jak ta szczepionka działa. No taka jest prawda. Znaczy mamy teoretyczny opis, że jak ona działa, ale nie wiemy, jakie będą powikłania, jakie będą skutki i czy w ogóle ta szczepionka jest skuteczna. No statystyki wskazują na to, że jest nieskuteczna, czyli coś tam nie jest tak, jak trzeba. Poza tym, jak się zastanowimy nad tym, to trzeba by sprawdzić, no, na tak zwanych ochotnikach, to czy ta szczepionka będzie miała jakieś skutki uboczne w przyszłości. Bo na razie to mówimy o skutkach ubocznych, które wystąpiły w przeciągu powiedzmy jednego roku, bo większego doświadczenia z tymi preparatami nie mamy. Nie wiemy, co będzie za 5 lat. Mogą być skutki, które teraz są nieopisywane jeszcze i one wystąpić mogą. Druga sprawa, jeśli ta szczepionka jest tak mało skuteczna, to czy warto podejmować ryzyko przyjmowania w ogóle tej szczepionki bez względu na wiek, a tym bardziej u młodego człowieka, którego system immunologiczny się jeszcze kształtuje. W związku z tym, że technologia tej szczepionki nie jest dokładnie jeszcze poznana, chociaż się niektórym wydaje, że już wiedzą wszystko na ten temat, ja bym był bardzo ostrożny, możemy wpłynąć na rozwój układu immunologicznego u dziecka. I później to dziecko może mieć zmanipulowany układ immunologiczny i może być właśnie nieodporna do kontynuacji walki z otoczeniem, czyli z różnymi wirusami, z różnymi bakteriami i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to bardzo ryzykowne. Tym bardziej, że dzieci, jak wiemy ze statystyk, W ogóle praktycznie nie chorują. Jak chorują, to poronnie, a śmiertelność jest chyba zera albo bliska zeru. No z tych ostatnich statystyk, co gdzieś tam przeglądałem, to w wieku chyba tylko tam od 5 to do 12 gdzieś 2 zgony były gdzieś i tak dalej, a większość jest zero. Po prostu jest zero.
Pracuje pan w Rzeszowie, my rozmawiamy w Stalowej Woli, a więc w województwie jednym z najgorzej wyszczepionych. Pewnie nas czeka lockdown, jak te wskaźniki zachorowań podskoczą. Jak pan się na te zamykania, obostrzenia zapatruje, że pan nie wejdzie do kina, do teatru?
No nie chcę tu używać jakichś brzydkich słów, ale to jest cyrk na kółkach. Przede wszystkim lockdowny niczego nie zmieniają. Jak widać, są państwa, które mają drastyczne przepisy lockdownowe i wcale nie ma spadku zachorowań, wręcz przeciwnie, nawet są niektóre kraje, które się mogą popisać statystykami dużo gorszymi od naszych, więc nie ma to potrzeby. Nie ma co wywoływać wilka z lasu i robić czegoś, co jest niepotrzebne. To jest tak, mówię, jeśli szczepionka jest nieskuteczna, to się nie szczepmy. No po prostu się nie szczepmy, bo nie ma po co. A tym bardziej za nasze pieniądze i bez naszej zgody. Jeśli ktoś się chce zaszczepić, no ja nie jestem w stanie zatrzymać tej osoby, no ma taką wolę. Jeśli on ma wiedzę jakąś, która mówi mu, że to jest dobre, no to ja mu nie zabronię tego, nie? Ale ja mu tego nie podam, bo mnie się wydaje, że ta szczepionka, nie wydaje się, jestem pewien, że ta szczepionka jest nieskuteczna i wręcz może być szkodliwa.
Jak pamiętam, jeszcze rok temu eksperci mówili w telewizji, że ta odporność populacyjna to mniej więcej 60-65%, potem już było około 70%. Teraz słyszymy, że 80% i tą odporność populacyjną łączy się z procentami osób zaszczepionych, a nie z osobami, które już mają przeciwciała. Nie bada się w ogóle tych osób, bo przecież no, przeciwciała mają te osoby, które przechorowały, a takich według statystyk to jest chyba około 3 milionów w Polsce. Są też te osoby, które no, nigdzie się nie zgłosiły, a też chorowały, albo te, które nawet nie wiedzą, bo mogły tak lekko przejść, a też zachorować. No i nikt nie bada ani tych, którzy przyjęli szczepionki, ani tych, którzy chorowali, ani tych, którzy nie chorowali. Nie wiemy, jaka ta odporność stadna jest.
No to właśnie tu się zaczynamy, możemy się odwołać do początku mojej wypowiedzi. Pewne hipotezy stają się tezami. Są niesprawdzone, a są publikowane jako tezy. Hipotezy są używane jako tezy. I najlepszy dowód na to jest, jak zmienia się narracja, czyli jak się zmieniają hipotezy, które uważa się za tezy w mediach publicznych. Pierwsze mówiło się, że Zaszczepimy się raz czy tam dwa, no i wytworzymy przeciwciała i już będziemy odporni. Teraz się okazuje, że ta odporność nie będzie jednak istniała, bo będą się dalej mogli ci ludzie zarażać, czyli już ta narracja jest nieważna. To wykonuje się następną narrację, znaczy wyprodukowano następną narrację, która mówi, no zaszczepisz się, to lżej będziesz chorował. No okazuje się, że ja nie widziałem, jeśli ktoś zna jakieś takie prace naukowe, dowodu naukowego na to, że to jest prawda. Nie można powiedzieć, że ktoś przechorował lżej, dlatego że się zaszczepił. Nie ma takich prac.
Panie doktorze, nie jest pan wirusologiem, anestezjologiem, ale podważa pan w tym momencie to, co mówią telewizyjni eksperci.
No właśnie, to jest kwestia tak zwanych ekspertów, to jest tylko ich opinia. Opinia jest najsłabszą formą naukowego dowodu, bo to jest tylko opinia, czyli wrażenie, czyli może nawet wiara. A wiara nie jest częścią nauki. Bo jeśli chcemy mieć przeżycie jakieś religijne, no to powinniśmy się prawdopodobnie wybrać na mszę świętą do kościoła i tam będziemy mieli przejawy jakiejś tam no, wiary, bo wierzymy w coś, bo nie możemy udowodnić ani w jedną, ani w drugą stronę. W medycynie jest to niedopuszczalne. Albo coś wiemy, albo coś nie wiemy. Jak nie wiemy, to mówimy, że nie wiemy. A tutaj ktoś mówi, że coś wie, czego nie wie, czyli wierzy w coś. A jeśli wierzy, to już nie jest lekarzem prawdopodobnie, ani naukowcem, tylko jakimś, no nie wiem, duchownym, wróżbiarzem, metafizykiem chyba.
Przez 20 lat pracował pan w Stanach Zjednoczonych. Jak pańscy koledzy zza oceanu, z którymi domniemam, że podtrzymuje pan kontakt, do tego wszystkiego podchodzą?
No to jest <laughs> ciekawe sprawy. Większość z nich nic nie chce mówić. No oczywiście mówią, że to ściema, nie chcą się szczepić, no ale też nie mogą zatrzymać państwa, które będzie ich no, zmuszało do pewnych zachowań. No jest tu konflikt etyki z prawem. No bo jeśli państwo zaczyna wydawać prawa, które nie są zgodne z etyką lekarską, no to chcą przejąć chyba etykę lekarską na swój bark, no i w zasadzie wykluczyć lekarzy z procesu leczenia, czyli lekarze nie będą potrzebni. Ale generalnie rzecz biorąc, większość światłych ludzi mówi, że to jest wielka ściema. Niemniej jednak są ludzie, którzy w to wierzą, a być może ta wiara jest podsycana korzyścią finansową. I w większości przypadków tak to jest. No niestety, jak pan wspomniał tutaj o jakichś ekspertach naszych, no nie chcę ubliżać tym ludziom, ale oni są w konflikcie interesów i tacy ludzie nie powinni w ogóle zabierać zdania publicznie na ten temat, bo są w konflikcie interesów, a to jest nieetyczne. Jeśli lekarz nie podąża tą drogą, to się sam wyklucza z zawodu lekarza. Więc oni są ekspertami, ale chyba nie są lekarzami. Poza tym, jak mówię, to są ich opinie. Nie jest to oparte na tak zwanej metaanalizie, kiedy się zbiera badania z różnych ośrodków, od różnych autorów, i analizuje i na podstawie tego się wyciąga wnioski. Nie ma takich badań wśród tych ekspertów. Poza tym my nie słyszymy, co ci eksperci w ogóle mają do powiedzenia, z wyjątkiem jakichś obraźliwych i ordynarnych wypowiedzi, że ludzie, którzy się nie zaszczepili, to są jacyś seryjni mordercy. Ja się nie uważam za seryjnego mordercę.
Od 2 tygodni mniej więcej policja w Stalowej Woli, w okolicach sprawdza miejsca takie jak sklepy, galerie handlowe, czy wszyscy w maseczkach chodzą, czy nie chodzą. Natomiast no, co rusz obiegają internet czy media te głównego nurtu zdjęcia, materiały ze spotkań partyjnych, gdzie członkowie partii od prawa do lewa wszystkich formacji są w pomieszczeniach zamkniętych, siedzą sobie bez masek, rozmawiają. No to tam wirus nie szaleje, w sklepach ma szaleć?
No nie, bo to jest bardzo inteligentny wirus. No oczywiście są to absurdy. Po prostu są to absurdy. Już nawet po pierwsze nie ma żadnych dowodów naukowych na to, że te maseczki tak zwane, czy takiej jakości, czy innej jakości, cokolwiek zmieniają. A jeśli zmieniają, to w tak małym stopniu, że jest to na pograniczu błędu statystycznego. Więc te maseczki nie mają na pewno sensu. Jeśli ludzie, którzy tworzą nam tutaj, są w sektorze prawodawczym tak zwanym, tych maseczek nie chcą nosić w jakiś sposób w miejscach, gdzie nie są fotografowani, to widocznie jest to jakaś hipokryzja, tak? Czyli to są ludzie, którzy nawet nie możemy zaufać teraz. Może to są w ogóle jacyś oszuści.
Skoro nie maseczki, skoro nie szczepienia, to jaką by pan zalecił profilaktykę chociażby dla tych, którzy boją się zachorować?
Profilaktyka polega na tym, że najskuteczniejszym zapobieganiem tej chorobie jest własna odporność. No niestety ta odporność się będzie różniła u różnych ludzi. Młodych ludzi zwykle jest to dobra odporność, silna, dlatego ci ludzie nie chorują, co nie znaczy, że z każdą chorobą tak jest. U starszych ludzi to może być troszeczkę gorzej. No trzeba jakoś, no można, jak to się mówi, żyć jak najzdrowiej. Najczęstszym problemem w rozbudzaniu tak zwanej własnej odporności jest brak ruchu. Wielu ludzi po prostu nie wychodzi z domu, nie rusza się. No już tu nie będę wchodził w detale, jak to fizjologicznie wygląda, bo można sobie o tym poczytać. To nie ma znaczenia. W każdym razie ruch i świeże powietrze są tu chyba najlepszym lekarstwem na to schorzenie. Oczywiście, jeśli ktoś się rozchoruje, to niech idzie do lekarza i być może trafi na lekarza, któremu będzie chciał pomóc, bo wielu lekarzy po prostu nie chce pomagać, po prostu się zasłaniają procedurami. No ale to już jest oddzielna sprawa, kwestia etyki lekarskiej. Nie będziemy tutaj chyba o tym mówić, bo to na to nie ma czasu. Ale ruszajmy się, jedzmy normalnie i przebywajmy na świeżym powietrzu. I na pewno będzie to dla nas dobre. Poza tym Największa zakażalność jest właśnie w pomieszczeniach zamkniętych, suchych, gdzie ta transfer tego wirusa jest najbardziej prawdopodobny. Chociaż ktoś powie, no przecież całe rodziny były pozamykane w domu i się tam jedna osoba chorowała, nikt poza tym. No, wygląda na to, że tutaj odporność i inne czynniki mają wpływ na naszą odporność, o których nie chce się chyba mówić, dyskutować i tak dalej. Nie jest to takie proste, żeby komuś powiedzieć i dać złote panaceum, jedz to i będzie zdrowy do końca życia. To tak nie działa. Jest to wielofaktorowa sprawa. Trzeba żyć jak najbardziej normalnie. Infekcje typu koronawirus nie wyglądają na bardziej groźne niż infekcje grypy i zachowujmy się tak, jakby była to infekcja grypy i prawdopodobnie dobrze na tym wyjdziemy.
Panie doktorze, no to po tym wszystkim, co pan mi powiedział, co usłyszeli nasi widzowie, muszę zadać jeszcze jedno pytanie. Czy Ziemia jest płaska?
No, jeśli się to odpowiednio zinterpretuje, to można stwierdzić, że jest płaska. Ale to jest tylko kwestia, jaką geometrię się użyje. No bo jeśli się potrafi namalować na płaskiej mapie całą Ziemię, która jest kulą, no to można powiedzieć, że Ziemia jest płaska, tak? Czyli kwestia odwzorowania i percepcji. Jeśli odpowiednio zmienimy percepcję człowieka, który będzie patrzył na Ziemię, to może widzieć to płasko. Ale jeśli się podniesiemy troszeczkę do góry, to będziemy widzieć, że nie jest tak płasko.
Zwłaszcza, że pan chyba coś o tym wie, bo za drugą stronę wielkiej wody pan latał. Dziękuję serdecznie za rozmowę, za przedstawienie tej wiedzy, która niekoniecznie przewija się w mediach mainstreamowych. I co, jak pan zapewnia, wszystko do sprawdzenia na oficjalnych stronach rządowych.
No oczywiście, no, nie jestem panaceum wirusologii i tak dalej, nie? Ale statystyki są raczej prawdziwe, tylko trzeba poszukać. No oczywiście nie mówi się o tych statystykach w mediach głównego nurtu czy ścieku, jak to tam nazywają sobie ludzie, bo to jest po prostu niewygodne dla biznesu. Dlaczego nikt nie mówi na przykład o zachorowalności, wyszczepialności gdzieś tam w Afryce z wyjątkiem bezcennego Izraela? Bo po prostu tam się nie da zrobić pieniędzy.
Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.